Witam, chciałem przedstawić swój problem. Otóż strasznie ciężko mi pali na benzynie, odkąd zrobiło się zimno. I co to może być za problem? Paliwa ma pół baku, tankuję normalną benzynę dziewięć osiem, a nie berbeluchu jakąś pana Staśka i nie wiem dlaczego jest tak, a nie inaczej. O, niby coś łapie, a za chwilę już rozrusznik nie kręci normalnie. Pompę w baku słychać, a podczas kręcenia rozrusznikiem jakby się wyłączała. No. Na, na hol go wziąłem nawet, to na benzynie nie chciał zapalić, dopiero na gazie zapalił. Nie wiem, co to może być. Mam nadzieję, że pomożecie.